Zapraszamy na
spektakl improwizowany.
Czyli jaki?
Nieprzewidywalny.
Zaskakujący.
Bez scenariusza i bez puenty.
Lato w teatrze we Wrocławskim Teatrze Lalek odbywa się już po raz siódmy. W tym roku postanowiliśmy postawić na zabawę, na beztroską, radosną twórczość i na współpracę. I to te najważniejsze elementy zdecydowały o tym, że jako metodę pracy z dziećmi wybraliśmy improwizację teatralną, czyli w skrócie impro.
Impro to sztuka tworzenia scen lub całych spektakli nawet na podstawie sugestii otrzymanej od publiczności. Nie mamy żadnego scenariusza, żadnych wybranych ról, żadnych tekstów, które muszą paść. Wszystko tworzymy tu i teraz. Nie ma nikogo, kto jest najważniejszy, nie ma nikogo, kto jest najmniej ważny. Ważna jest współpraca, ważne jest to, żeby wspierać się nawzajem. Jeżeli nawet ktoś popełni błąd, to my ten błąd potrafimy podchwycić i wykorzystać do tego, żeby zamienić go w zwycięstwo.
Nie wiecie, czego się spodziewać.
My też nie.
I o to chodzi.
Obiecujemy świetną zabawę. Będą błędy i pomyłki. Błyskotliwe teksty.
Czyli to, co widzowie impro
lubią najbardziej.
Uczymy dzieciaki technik improwizacyjnych, tych samych, których używamy na scenie, czyli uczymy dzieci słuchania, akceptacji, współpracy, wyczulenia na partnera. To są wszystkie rzeczy, które będą mogły wykorzystać sobie na scenie kiedyś w przyszłości, ale także w życiu, więc przez zabawę i proste, czasami głupkowate ćwiczenia pokazujemy, jak improwizować i jak po prostu dobrze spędzać czas.
Podczas naszych warsztatów szukaliśmy również inspiracji poza teatrem. Byliśmy w pawilonie Czterech Kopuł w Muzeum Narodowym, gdzie oglądaliśmy wystawę multimedialną. Najbardziej zachwycił nas robot, który reagował na nasze dźwięki. Wydawaliśmy wiele różnych dźwięków, klaskaliśmy, tupaliśmy, krzyczeliśmy.
Wystąpią 13-letnia
między innymi
Nikola, 12-letnia Oliwia.
Będziemy grać w gry.
Impro gry.
Szanowni Państwo.
Zmiana!
Dzień dobry ludzie. Będziemy mówić tylko pytaniami.
Czy wiecie, że będziemy mówić tylko pytaniami?
Do zobaczenia w sobotę.
Zapraszamy na pokaz finałowy warsztatów Lata w Teatrze 6 lipca o godzinie 13 na dużej scenie Wrocławskiego Teatru Lalek.
Zobaczcie, jak powstaje.
Coś z niczego.
3, 2, 1, impro! Pong, gong, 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 ping, ping, gong, pong, king, pong, pong, pong.